Nie, nie, nie. Kurwa.
Nie ma.
Jeżeli umieranie jest gejowe, to mam 4 kutasy w dupie.
O, drabinka.
On prawie sam spadł! Dobra, lecisz po niego, lecisz po niego. Szybko, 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 szybko.
Lecę.
Wyszedł. Nie, on spadł! On kurwa spadł!
Da się.
Da się.
Ale powodzenia, kurwa.
O!
To było mądre, to było mądre w chuj.
Ja pierdolę!
To było mądre w chuj.
Wypierdalaj! Aha! Aha!
Ale mi się przyda to.
Skrzynia Amogu!
Jak zaczynam się pocić, no to już przynajmniej tak nie lamię.
Źle.
Coś mi nie wyszło chyba.
To tak, Kunner.
Kurde, mogłem się.
Kunner lewa, Kunner lewa.
O kurwa, co jest? <laughs> Cały gang Bani na mnie poszedł. Uważaj, dobra, nice, nie dosięga do ciebie. Uwaga, dalej ci coś. Jest wulkan. O kurwa, no to fajnie. No, fajne makro, fajne makro. Ogółem to dobry gracz, szczerze. Roisi moment, roisi moment. I to na tej samej mapie. To jest ta sama sytuacja, ta sama mapa, ten sam żart. Dobra, nie ma go.
Okej, nie żyje. Dałeś radę tam?
O fuck, co jest? Woo! Kurwa! A? O! O kurwa! Co kurwa, co jest? <laughs> Co pedaz był? Kurwa, no wracaj, tata! Zmień, kurwa! Kolejny chłopczyk, kolejny kurwa monochromatyczny chłopiec. Wow! Jak oryginalnie! Ja pierdolę! Zmień tego skina. Przez Minecrafta stałem się rasistą i seksistą. Nienawidzę czarnych skinów i nie widzę kobiet skinów. Kurwa!
I w sumie to może sobie pływać w wodzie. Dzisiaj.
O! Tak, tak, co ja na czacie piszę? Co na czacie piszę?
To.
No, jak tam w mikrofali? To kurwa Jula jest. Co to kurwa Jula jest? A, <laughs> okej! Kto budował ten most?
Hej, hej.
Czemu to nadal siedzisz?
Co ty tam kurwa robisz? Tu jest pełno osób. Zarix. Co ty na...
A fajna pelerynka. No fajna.
Dalej mu jebie matkę. Okej. Co to? O chuj chodzi, co to w ogóle było? <laughs> Co to w ogóle było? Panie Zygmuncie, panie Zygmuncie. Jak zbejtowany!
Nie wziąłem.
O fuck.
Co, ponieście? Pomóc ci tam?
Nie trzeba jeszcze. Nie jeszcze.
Co Idę naprawić to.
Nie na razie.
Spokojnie, spadniesz, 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 spadniesz. Kurwa.
L, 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 L. A mówiłem, że są u nas, mówiłem, ja to przewidziałem po prostu. Byłem jakieś 20 wieków do przodu. O Boże, penis, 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 jakbyś nie wiedział.
O.
A, mój odbyt!
No zdrowie.
Rozszerzony został. Rozszerzenie odbytu dodano do aplikacji Chrome.
No ja ci kurwa dystrakcję tam robię.
Berserker.
Słucham, Kornel.
Obraziłbym twoje imię, ale tak samo nazywa się mój ojciec, więc no, nie będę.
Mój się nazywa Wiesiek.
Kurwa Wiesiek. Wiesiek czad.
Jeśli odłóż ten pas.
Wiesiek nie bij, obiecuję, tym razem bigos będzie ciepły.
Do jednego walka. To niezły perły.
To niezły
Endermaś.
Hey, what's up guys, it's Scarce here, and today...
Spadłeś od strzały? Co mi się wydaje? Daj, 2 versus 1, 2 versus 1, 2 versus 1. Ten pies. Więc no, tak. On spadł! On jest idiotą! Jezus Maria!
Here we go!
Znaczy, ostatnio prawdopodobnie przestała przez te wszystkie akuzacje, ale no... Cóż można rzec? Nie wiem, piwo zostało rozlane, nie o, kości zostały rzucone, tak to było.
Ja spierdalam.
Dajesz co tam radę? Bo ja kabanosem. O, dobra, dajesz.
A też kabanosy wpierdzielam teraz. Gościu. <laughs> On też! Niebieski.
Niebiescy.
Wiem, widzę.
Czerwony się godbridge'u... O! Czerwony się godbridge'uje. Czy czerwony to nie był ten z Kilaurą?
Tak.
No to co ty kurwa nie powiesz, nie? <laughs> Dobra, czekaj, poczekaj, on Kilaura zabije w jego kurwa teammate'a. <laughs> To jest taki słaby cheater. Ciężej się atakuje gościa, który ma lagi, to fajnie. Wiesz co, idę bez atakowania nawet. Siema. Siema. <laughs> Co? Co?
Nie!
Ej, no to jest.
Masz
Pa, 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 pa.
Idziemy na żółty?
Pa, pa, nie, pa, pa. Tak so, o, tu jest height limit. O kurwa, mam przejebane, mam prze... Aaaa! Nie mają łóżka.
Do kogo teraz mówisz?
Twój stary. Rupij tam! Rupij tam!
No ścięło mnie!
Zabity jeden! Zabity jeden! Zabity drugi! Ja pierdolę!
Gracze Kokscrafta są bardzo mądrzy, szczerze. Tak, naprawdę tak. Są jedni z lepszych, mi się wydaje. Tak, EU? Myślę, że są nad Minemenem. Yo. Nie! Ta, walnie coś strzelę, lol, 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 lol.
Can you not?
Lol, jestem tutaj tak naprawdę. <laughs> Jaki kurwa trickshot?
Ci cheaterzy to naprawdę oni po prostu.
Nie gadaj! Nie gadaj! On go porobił! Kurwa! What the fuck? What the fuck? To był skill.
Kill issue.
To nie issue. O! Dzięki Kokscraft? Sorry. Sorry. Eneli! Widzisz? I dlatego się z niej śmiejemy. Ponieważ to jest comic relief. Widzisz, że się wczoraj urodziłem? Czy ty spadłeś? Jesteś głupi. Nie wiem, jaki debil tutaj Czy ty spadłaś?
Ej, Kunner, ty nie słyszałeś chyba mojego scrolla w myszce, nie?
O nie, już się boję.
Banuj.
What the fuck? O, siema, jestem. A! Ja też nie wiem.
Golden Freeman.
Kuźwa. O!
Nice.
Daj, A! Ja mam randki z twoją matką.
No ale z Julką byś miał.
Daj mi to wykopać! Maciej, mam siekierę. Idź sobie.
A ja 3,5 serduszka. I dużo leczenia. I dużo chorób psychicznych.
Nie, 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 zostaw mnie.
L, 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 O. L, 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 L. <laughs>